Witam. Na filmie przedstawiam programowanie sygnalizatora optyczno-akustycznego L2 z bezprzewodowym nadajnikiem SOS oraz odwoławczym CANCEL. Aby zacząć pracę z urządzeniem, należy podłączyć lampkę do zasilania. W zestawie znajduje się zasilacz. Aby zacząć pracę z lampką, należy zdjąć tę plastikową osłonę. Przyciski odpowiedzialne za programowanie umieszczone są na płytce drukowanej. Urządzenie włączamy przyciskiem umieszczonym na dole. Aby dodać przyciski funkcyjne, należy wcisnąć przycisk Add na płytce. Następnie wciskamy przycisk Area, aby ustawić, które diody mają się zapalać na lampce. Teraz wciskamy przycisk Color, aby wybrać jeden spośród 7 rodzajów kolorów. Następnie wciskamy przycisk Voice, wybierając jeden spośród 5 rodzajów dźwięku wezwania. Następnie wciskamy przycisk SOS i szybko przycisk Add na płytce drukowanej. Jeśli wszystko przebiegło pomyślnie, usłyszymy charakterystyczne piknięcie. Aby anulować to konkretne przywołanie, programujemy przycisk CANCEL. W tym celu wciskamy przycisk CANCEL na płytce drukowanej, następnie ustawiamy identyczną sygnalizację jak w przypadku przycisku SOS. W tym celu wciskamy przycisk Area. Następnie wciskamy przycisk CANCEL na nadajniku i szybko przycisk Add na płytce drukowanej.